Siemaneczko, z tej strony MistrzGry, witam Was w dzisiejszym materiale. No już nie mogę się, naprawdę nie mogę się doczekać, jak pewnie większość z Was. Sobota to jest ten termin absolutnie najważniejszy w boksie zawodowym. Wszystkie oczy będą zwrócone na Arabię Saudyjską, gdzie Oleksandr Usyk po raz drugi zawalczy z Tysonem Furym. Kilka ciekawostek, kilka niejasności. Na pewno tą największą niejasnością są te krążące plotki, które mogą się okazać kompletnie nieprawdziwe, że Tyson Fury wniesie dużo większą wagę do tego rewanżu. Ja bym na razie do tego nie przywiązywał absolutnie żadnej uwagi. Zobaczymy, wszystko się okaże. Zobaczymy Tysona Fury na ważeniu. <laughs> Chyba że coś zaprezentuje nam jeszcze wcześniej w tym Fight Weeku, no to będziemy mogli więcej powiedzieć. Pamiętamy, że przed rewanżem z Deontayem Wilderem też były kontrowersje, bo bardzo mocno zmasował się Tyson Fury, tam jeszcze były różne perypetie, rozstanie z trenerem, wszyscy się łapali za głowy, co ten Fury wyprawia. Okazało się, że jego plan okazał się skuteczny i zdewastował Deontaya Wildera. Generalnie w rewanżach wypada lepiej Tyson Fury, tylko czy to jest wiarygodne? No, z Derekiem Chisorą też pierwszą walkę wygrał na punkty, później już robił go przed czasem. Tutaj właśnie o tej walce wspomnianej, o której mówiłem, też oczywiście wygrał przed czasem, więc można powiedzieć, że prezentuje się lepiej, ale czy akurat przy Usyku będzie to miało wielkie znaczenie? Wydaje mi się, że nie. Pamiętamy przebieg tamtego pojedynku, pamiętamy, że ta połowa walki była bardzo dobra w wykonaniu Tysona Fury. Wydawało się, że pójdzie po swoje w tym pojedynku, no ale później się wszystko odmieniło. Pytanie, czy ta kondycja zaczyna opadać, czy jednak już ten wyeksploatowany organizm daje znać o sobie. Usyk jest rok starszy chyba od Tysona Fury, natomiast mimo że ta kariera amatorska nieporównywalnie dłuższa, późniejsze wejście na zawodowe ringi, no to wydaje się, że jednak Oleksandr Usyk jest zawodnikiem mniej wyeksploatowanym. Pewnie też przyczyniło się do tego oczywiście hulaszczy tryb życia Tysona Fury, gdzie na długi czas też zrezygnował z tej swojej kariery. Kto wie, być może tutaj należy szukać jakiejś logiki. Patrzę na Tysona Fury, który też już przyleciał na ten pojedynek, obserwuję go od początku. Widzę po nim jakieś takie niejasności, które były przed tymi słabszymi walkami. Jakoś mam wrażenie, że ta koncentracja jest inna, te rozkminki też w tych programach przed walką są jakieś troszeczkę inne. Oczywiście w przypadku Tysona Fury zawsze bierzemy pod uwagę, że to może być jakaś gra aktorska, a wyjdzie do ringu Tyson Fury i pokaże swoją najlepszą formę. Ja przed pierwszym pojedynkiem skłaniałem się raczej do tego, że jednak Tyson Fury, jak spotyka się dwóch wspaniałych pięściarzy, to wygra ten większy. Zgodnie z tą zasadą, mimo że kibicowałem, trzymałem kciuki, żeby to jednak Usyk wygrał, bo chciałem, aby zapisał tą swoją wielką legendę jako, jeżeli nie najlepszego, to jednego z najlepszych, choć ja twierdzę, że pod względem czystych osiągnięć lepszego po prostu nie było. Nikt inny w historii boksu nie jeździł na wszystkie tereny rywali, nie wygrywał z wszystkimi i nie zrobił takiego kroku jak to przejście w tych czasach, gdzie mamy tych wielkich dwumetrowych dryblasów do wagi ciężkiej i nie wygrał z nimi wszystkimi, więc dla mnie oczywiście można z tym dyskutować jak najbardziej, natomiast Usyk jak najbardziej jest dla mnie topem w historii. Czy numer jeden, no to oczywiście można się zastanawiać, można się fajnie spierać. Wydaje mi się, że Usyka wszystko jest w jak najlepszym porządku, pełna koncentracja. Być może będzie jeszcze lepszy, wie pewnie na co uważać. No jednak też historia tej pierwszej walki logicznie powinna nam podpowiedzieć, że ten, który jednak w drugiej części walki znalazł sposób na swojego rywala i boksował coraz lepiej, a pod koniec był dosłownie o włos od zwycięstwa przed czasem, że ten może być jeszcze lepszy w rewanżu. Stąd ja mój typ jednak oddam w stronę Oleksandra Usyka. Coś mi mówi, że być może zobaczymy ciutkę gorszą, bardziej wyeksploatowaną wersję Tysona Fury, ale to są tylko moje przeczucia. Teraz inaczej też patrzę na ten pojedynek z Francisem Ngannou, gdzie tak fatalnie się zaprezentował Tyson Fury. Jeszcze to dodając do tego taki pojedynek korespondencyjny, co później Joshua zrobił z Francisem Ngannou, no to też jest wszystko zastanawiające i w tej pierwszej walce pomyśleliśmy, że no tak, tam musiał być nieprzygotowany, zlekceważyć, być może było w tym jakiś element gry, żeby to wszystko lepiej dla widza wyglądało, natomiast no ta pierwsza połowa walki z Usykiem raczej utwierdziła nas w przekonaniu, że tak właśnie było, natomiast ta druga, no to już troszeczkę coś innego. Też nie wiemy, jak zareaguje Tyson Fury na pierwszą porażkę w karierze. Tysonowi Fury zdarzało się oczywiście zaliczać deski, kryzysy w swoich pojedynkach. Nie miało to jakiegoś ogromnego wpływu na jego późniejsze występy, ale wydaje mi się, że tutaj Usyk mógł naruszyć szczególnie psychikę Tysona Fury i myślę, że może to być widoczne w rewanżu. Logika też oczywiście zawsze wskazywała nam, że jeżeli Usyk wygra, to raczej zrobi to na punkty, a kto wie, być może w rewanżu zrobi to, czego nikt się nie spodziewa, czyli wygra przed czasem ten pojedynek. Swoją drogą jestem naprawdę ciekaw. Nie ukrywam, chciałbym, żeby Usyk odszedł niepokonany, żeby te jego osiągnięcia nie została tam na końcu postawiona jednak taka czerwona kreska z tą jedynką wśród porażek. Nie wiem, jakie Usyk ma plany pod ewentualnym oczywiście zwycięstwie, czy będzie chciał drugiego pojedynku z Danielem Dubois, czy jakie są jego plany. Z jednej strony chętnie bym go oczywiście oglądał jeszcze przez kilka lat, natomiast nie wiadomo, czy właśnie wydaje mi się, gdybym miał już teraz ferować tutaj to, jak potoczy się dalej ta kariera Usyka, wydaje mi się, że będzie to coś podobnego do Witalija Kliczki, że w momencie, kiedy po prostu poczuje lub trener doradzi, że to jest koniec, że już to nie jest 100%, to jest 80%, to jest 70%, kończymy. Wydaje mi się, że taki moment wybierze Usyk. No cóż, zapowiadają się wielkie fajerwerki, obaj włożyli do historii boksu naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jeżeli chodzi o Usyka, to raczej ze względu na ten piękny boks, ten artyzm w ringu. Jeżeli chodzi o Tysona Fury, to oczywiście też wielkie emocje, ale nie tylko te ringowe, także te perypetie wszystkie pozaringowe, ta charyzma, którą zawsze się mocno wyróżniał. Nie mogę się doczekać, tak jak nie mogliśmy się doczekać pierwszej walki, tak ta druga wydaje się ultra ciekawa. No też oczywiście nie wykluczajmy sytuacji, że jeżeli Tyson Fury tutaj wygra, to też pewnie Turki będzie chciał doprowadzić do trylogii. No i jeszcze na koniec tego materiału taka ciekawostka, bo być może nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę. Był pomysł, aby tą walkę sędziowało 6 sędziów, aby wynik był oczywiście bardziej wiarygodny, choć moim zdaniem to wcale nie jest dobry pomysł. Jak już to 5, bo w przypadku 6 też byłoby większe prawdopodobieństwo remisu w tym pojedynku, a jednak chcielibyśmy chyba tutaj wszyscy dostać takie pełne rozstrzygnięcie. Natomiast tą walkę oprócz sędziów, 3 sędziów, będzie sędziować sztuczna inteligencja. Jest to nowy pomysł, ma to być przełom i tak, z jednej strony ktoś może powiedzieć, że idzie to wszystko za daleko i jednak ten element ludzki powinien tutaj być. Natomiast z drugiej strony, jak sobie przypomnimy te wszystkie kontrowersyjne, celowo kontrowersyjne oczywiście werdykty w boksie zawodowym, no to byłoby to idealne rozwiązanie, aby się z tym rozstać. Tylko że oczywiście pamiętajmy, że sztuczną <laughs> inteligencję też przecież można zaprogramować, więc ingerencja ludzka również może tutaj nastąpić, więc najbardziej taki aspekt, który mnie najbardziej zdecydowanie ciekawi, to to, na czym będzie opierać się sztuczna inteligencja. Czy będzie to jednak, powiedzmy w cudzysłów, oglądanie walki na żywo, badanie, nie wiem, prędkości ciosów, dojście ciosów, jakie są rzeczywiście te możliwości techniczne. Nie wiem zbyt wiele na ten temat, w jaki sposób akurat przy tej walce będzie to działać. Chętnie bym się dowiedział. Chętnie, szkoda, że nie ma jakiegoś takiego stworzonego specjalnie przy okazji tej walki programu, który by bardzo dokładnie wyjaśnił, a być może gdzieś jest, możecie podsunąć, który by bardzo dokładnie wyjaśnił, jak sztuczna inteligencja miałaby analizować ten pojedynek. Bo jeżeli wygląda to tak, że sztuczna inteligencja będzie mieć po prostu dostęp do statystyk i na tej podstawie będzie sugerować tutaj zwycięzców poszczególnych rund, no to wydaje mi się, że to raczej nie jest taki pomysł. Natomiast jeżeli będzie to faktycznie bardziej zaawansowane, no to jestem bardzo ciekaw. Chętnie bym zobaczył, jak też kamery specjalnie pod tą sztuczną inteligencję będą rozstawione. No to jest naprawdę bardzo, bardzo ciekawy temat na osobny materiał. Przyznam, że jeżeli oczywiście będzie okazja, będę miał możliwość zapoznania się z taką wiedzą, to na pewno dam Wam znać i tutaj poznamy, a być może mówię, być może jeszcze poznamy więcej szczegółów. Trzymajcie się, pozdro i oczywiście sobota, sobota, nadchodź już.